Salon polityczny Trójki. Zaprasza Marcin Zaborski.
Dzień dobry, w naszym studiu poseł Platformy Obywatelskiej Marcin Kierwiński. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry.
Gorący polityczny wieczór w Sejmie. Ważyły się losy ustawy o Trybunale Konstytucyjnym. Policzył pan, ilu posłów Platformy Obywatelskiej nie wzięło udziału w głosowaniach nad poszczególnymi poprawkami i tym finałowym?
Nie wiem, nie sprawdzałem tego dokładnie, ale prawda też jest taka, że
To ja podpowiem. W finałowym głosowaniu nie wzięło udziału trzydziestu jeden posłów, a w poszczególnych nad poszczególnymi poprawkami od osiemnastu do trzydziestu jeden właśnie.
niedobrze, że nie brali udziału w głosowaniu, choć trzeba także powiedzieć, że bałagan w Sejmie jest tak wielki, że, że czasami to po prostu przeszkadza, e, przeszkadza, aby zdążyć na głosowania, być na głosowania, żeby dostać informację, kiedy jaki punkt jest rozpatrywany w Sejmie.
Posłowie z tej trzydziestki nie wiedzieli, że są głosowania nad ustawą o Trybunale Konstytucyjnym?
Nie, ale nie, powiem, oczywiście, oczywiście, że, oczywiście, że powinni wiedzieć. Ja tylko zwracam uwagę, że pan marszałek prowadzi obrady w ten sposób, że właściwie wielokrotnie nawet nie wiadomo, nad czym głosujemy. Przynajmniej wczoraj były głosowane dwie takie poprawki, gdzie większość posłów <laughs> była przekonana, że głosuje nad zupełnie innymi poprawkami. No, bałagan, który panuje w polskim parlamencie pod rządami pana marszałka Kuchcińskiego, jest, jest nie do wyobrażenia.
Ale nie chce mnie chyba pan przekonać, że posłowie nie wiedzieli, że po dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej będą głosowania nad ustawą o Trybunale Konstytucyjnym.
Nie. Ja, nie, posłowie powinni być, to, to żeby zamknąć, żeby zamknąć ten, posłowie powinni być, bo taki jest ich obowiązek, powinni być na głosowaniach. Zwracam tylko uwagę, że głosowania wczoraj miały być o piętnastej, o szesnastej, o szesnastej trzydzieści, o siedemnastej, o siedemnastej trzydzieści, o dziewiętnastej. Cały czas pojawiały się kolejne przerwy. To destabilizuje pracę w parlamencie. Nie pozwala także często przygotować się, czy to do, czy to do prac komisji, czy to do, do samych, do samych głosowań, wystąpień na mównicy sejmowej i za to odpowiedzialność ponosi marszałek Sejmu. Co nie zwalnia, podkreślam raz jeszcze, nie zwalnia posłów, którzy nie wzięli udziału w głosowaniu, z tego, że na tym głosowaniu powinni być.
No jeśli z jednej strony mówi się o tym, że Platforma będzie broniła demokracji i obroni demokrację, a później no, trzydziestka posłów, pewnie niektórzy byli chorzy, nie mogli być, ale pewnie niektórzy byli zdrowi i się nie pojawili, no to coś tu się kłóci. Ta wielka mobilizacja opozycji w takim momencie troszkę nie zadziałała.
Nie, bronimy demokracji, robimy, robimy wszystko, co może robić dobra, konstruktywna opozycja, składamy kolejne wnioski do Trybunału Konstytucyjnego, jesteśmy aktywni na komisjach. Proszę zwrócić uwagę, że, że dwa dni, kiedy, kiedy trwały prace nad tą komisją, w tym ekspres, nad tą ustawą w tym ekspresowym tempie, to Platforma była główną siłą pokazującą na absurdy zapisane w tej ustawie. A raz jeszcze podkreślę, nigdy w polskim parlamencie nie było tak, że ustawy o tej wadze przyjmowane są w takim tempie, w takim bałaganie, bez opinii prawnych, z kompletnym lekceważeniem różnego rodzaju zaproszonych gości na komisję. Skala, skala bałaganu, jaka panuje w polskim parlamencie, jest niewyobrażalna. Marszałek Sejmu nie zwraca uwagi na to, że na jednej z komisji przegłosowano wniosek o przerwę, a następnie zrobiono reasumpcję, e, reasumpcję tego głosowania, bo rzekomo posłowie, którzy brali w nim udział, e, nie mieli do tego prawa. Gdy sprawdzono to na, na nagraniu w jednej z telewizji, okazało się, że wszyscy, że wszyscy mieli do tego prawo. No to są ewidentne łamanie standardów demokratycznych.
Poseł Kilian Muniyama z Platformy mówił wczoraj, pośpiech jest immanentną cechą Republiki Bananowej. No a posłowie PiSu przypominają na to, że w poprzedniej kadencji Sejm także się często spieszył. Spieszył się na przykład wtedy, kiedy chciał zmian w ustawie o O F E. Na posiedzeniu Sejmowej Komisji posłowie PiSu przekonywali wtedy, że to są bardzo ważne rzeczy, że nie wolno w ten sposób procedować. Platforma nie słuchała.
Tylko ja, ja siedziałem na tej komisji, wie pan, bo byłem członkiem Komisji Finansów Publicznych i pamiętam jedną rzecz, że jeżeli zgłaszane były jakiekolwiek wątpliwości przez Biuro Analiz Sejmowych, sejmowych prawników, to te, te uwagi były rozpatrywane. W przypadku ustawy o Trybunale Konstytucyjnym sejmowi prawnicy mówią, coś grozi niekonstytucyjnością, a przewodniczący z Prawa i Sprawiedliwości, większość z, z PiSu mówi, a nas to nie interesuje, my to chcemy przegłosować. Można pracować szybko, ale nie można pracować, nie można pracować nie słuchając nikogo.
Jeśli pan był na tamtej komisji, to pamięta pan pewnie wniosek o wysłuchanie publiczne, którego chciało Prawo i Sprawiedliwość, chciało także go S L D. I wtedy Platforma na to wysłuchanie publiczne się nie zgodziła, chociaż posłowie opozycji zgłaszali dokładnie te same argumenty jak dzisiaj e, PiSu.
Tak, tylko, tylko jeżeli, tylko, tylko jeżeli sięgnie pan pamięcią, to wie pan także doskonale, że zanim ustawa trafiła do Sejmu, była szeroko konsultowana i dyskutowana, jeżeli chodzi o O F E. Ten termin pomiędzy zapowiedzią wtedy wprowadzenia tej ustawy, a jej realnym wejściem pod obrady Sejmu, to było dwa miesiące.
Różnicę między tygodniem a pięcioma tygodniami oczywiście dostrzegam, bo tyle minęło wtedy od zgłoszenia do, przy, do podpisania pe- przez prezydenta.
Yy... No więc, no, więc cieszę się, że pan dostrzega tę różnicę.
Tydzień a pięć tygodni oczywiście różnica jest. Pytanie tylko, czy to też nie było szybko.
Nie, to, to, to także było szybko, ale z zachowaniem wszelkich procedur e, demokratycznych, z uwzględnieniem uwag, które zgłaszali chociażby prawnicy, z uwzględnieniem i z dyskusją nad uwagami, które e, zgłaszały istotne e, instytucje państwa. Proszę, jeżeli chodzi o ustawę o Trybunale Konstytucyjnym, proszę przeczytać opinię pierwszego prezesa Sądu Najwyższego, e, co sądzi o tej przyjętej wczoraj e, ustawie. No to jest miażdżąca krytyka, e, krytyka tego, co, co zaproponował PiS. Co na, jak na to...
Krytykuje Krajowa Rada Sądownictwa, Naczelna Rada Adwokacka.
A jak na, jak, jak na to reagują posłowie PiSu? Oni mówią, że to są prywatne opinie. No jeżeli będziemy żyli w kraju, w którym e, Opinie pierwszego prezesa Sądu Najwyższego będą traktowane jako jakieś tam prywatne opinie i nie będą miały żadnego wpływu na proces legislacyjny, nie będą miały, nie będą zmuszały posłów większości koalicyjnej, czy też w, w tym przypadku większości Prawa i Sprawiedliwości do tego, aby mieć chociaż refleksję. Może zastanówmy się przez chwilę, może podyskutujmy, to naprawdę źle skończymy.
Bogdan Borusewicz mówił wieczorem, Platforma obroni demokrację, a Borys Budka pisał na Twitterze, nie dopuścimy, by PiS dalej realizował chory plan niszczenia polskiej demokracji. No to pytanie, jak Platforma chce to zrobić?
Złożymy skargę do Trybunału Konstytucyjnego na tą przyjętą wczoraj ustawę.
W której będą jakie argumenty?
No, ta ustawa jest w znakomitej większości niekonstytucyjna. Panie redaktorze, no, ale ja, no, ja, ja zwrócę uwagę na jedną rzecz, choć jest wiele, która mnie szczególnie zbulwersowała.
Ale no, jakie będą argumenty? Co jest niekonstytucyjnego w tej ustawie? Na przykład.
Pierwszy raz w Polsce zniesiono niezawisłość sędziego. Są w, w aktualnych przepisach jest możliwość, że Sejm odwoła sędziego Trybunału Konstytucyjnego. To jest nie tylko sprzeczne z konstytucją, to jest sprzeczne ze zdrową logiką. No bo jeżeli zakładamy, że Trybunał Konstytucyjny jest ciałem, który bada jakość pracy parlamentu, tak? No to ten organ kontrolujący Sejm może być, sędzia takiego organu może być odwołany przez ten Sejm. No przecież to się kupy nie trzyma.
Tu posłowie PiSu odpowiadają, że Sejm może to zrobić, ale na wniosek Zgromadzenia Ogólnego Trybunału Konstytucyjnego.
To, to, to teraz jeszcze odwołam się do takiej normalnej, prostej logiki. No jeżeli ktoś kontroluje kogoś i ten, który jest kontrolowany, może, może odwołać tego, kto, kogo kontroluje, no to przecież taki system nie może działać. No nie może, nie może działać. Zawsze ten, który jest kontrolowany, powie, źle mnie skontrolowałeś, może cię odwołam.
Kolejny zarzut, który posłowie Platformy, między innymi, ale i Nowoczesnej stawiają, brak vacatio legis do tej ustawy, czyli ustawa ma wejść w życie z dniem ogłoszenia. No i tu poseł Patryk Jaki, wiceminister sprawiedliwości, wyszedł na mównicę i mówił, że w godzinę znalazł osiemdziesiąt siedem ustaw z okresu rządów P O P S L, które weszły bez vacatio legis.
To, to, to tylko, że ustawa ustawie nierówna. Mówimy o ustawie regulującej jedną z bardzo ważnych, jedną z bardzo ważnych pracy, jednej z ważnych instytucji państwa, instytucji konstytucyjnej. I też warto zastanowić się, dlaczego tego vacatio legis nie ma. No przecież posłowie PiSu tego nie ukrywają. Vacatio legis w tej ustawie nie ma, dlatego, żeby nie było organu, który mógłby zbadać konstytucyjność tej ustawy. Co to w praktyce oznacza? Posłowie Prawa i Sprawiedliwości wiedzą, że na siłę przepychają ustawę, która jest niekonstytucyjna, ale nie wpisują vacatio legis, żeby nie było komu tego stwierdzić.
Będzie skarga do Trybunału, to już Platforma zapowiedziała. A co więcej Platforma może zrobić w ramach swoich zapowiedzi obrony demokracji?
No będziemy także składać wniosek, z tego co wiem, pan minister Budka już ma przygotowany taki wniosek o, o zabezpieczenie, to znaczy Wstrzymanie wejścia w życie tej ustawy do czasu, kiedy zajmie się nią Trybunał Konstytucyjny. To są te środki prawne, które możemy przedsięwziąć.
A co dalej?
A i zobaczymy, jaka będzie reakcja Trybunału na to. Ja liczę, że Trybunał mimo wejścia tej ustawy, bo zakładam, że pan prezydent Duda bardzo szybko ją podpisze, bo niestety nie, nie chce stać na straży polskiej konstytucji, ale że Trybunał zdecyduje się orzekać w tej sprawie tylko na podstawie konstytucji, bo sędziowie Trybunału Konstytucyjnego są po to, aby stać na straży konstytucji i eliminować wadliwe prawo. To prawo jest wadliwe.
A Platforma Obywatelska będzie organizowała protesty, tak jak kiedyś organizowała Błękitny Marsz na ulicach Warszawy?
My dołączyliśmy do protestów organizowanych przez Komitet Obrony Demokracji. Uważamy, że to jest bardzo, bardzo dobra a, formuła, kiedy obywatele oddolnie chcą protestować, chcą pokazywać, że nie zgadzają się z tym, co robi Prawo i Sprawiedliwość, nie zgadzają się na niszczenie fundamentów demokracji, nie, nie zgadzają się na niszczenie e, Trybunału Konstytucyjnego, ale oczywiście zobaczymy, w jakim kierunku dalsze zmiany będą, będą następowały. No, mówi się o ustawie medialnej, mówi się o zamachu na samorządach. No, gdzieś musi być, gdzieś musi być e, granica e, po prostu urojonych wizji jednego człowieka.
Będzie pozew sądowy przeciwko posłowi Piotrowiczowi za słowa, tu cytat, o waszych ciemnych interesach?
E, na pewno nasi prawnicy to dokładnie sprawdzą, natomiast
No, Rafał Grupiński wczoraj w emocjonalnym takim wystąpieniu przed mównicą sejmową mówił o sądzie właśnie.
e, bo rzeczywiście za takie słowa powinny, po, po, powinna być odpowiedzialność karna. No to
Tylko że poseł Piotrowicz nie powiedział wprost, kogo ma na myśli.
wie pan co, ja w ogóle jak mam takie wrażenie, jak poseł Piotrowicz wychodzi na mównicę i uczy posłów demokracji i zapomina o tym, że był prokuratorem w stanie wojennym, zapomina o tym, że za, jak, za tą ciężką pracę był nagradzany w osiemdziesiątym trzecim roku, to znaczy, że z polską demokracją coś złego się dzieje. Znaczy nie może być tak, że osoby, które służyły poprzednie, bardzo aktywnie poprzedniemu systemowi, były utrwalaczami władzy P R L u, bo ta, taką funkcję pełnił pan prokurator Piotrowicz. E, teraz nagle uczą w, w wolnej Polsce o tym, jakie są standardy demokratyczne. To po prostu urąga przyzwoitości.
A w e, słowa o tym, że marszałek Sejmu jest potworem, to są właściwe słowa?
Nie wiem, nie słyszałem, aby ktoś takie słowa powiedział. Ja wiem jedno.
Wielu je słyszało, bo to padło na konferencji prasowej.
E, nie słuchałem konferencji prasowej, a
To panu przekażę, kto tak powiedział. To była konferencja posłów Halickiego i Grabarczyka, posłów Platformy. Cezary Grabarczyk. Dziś z doktor Jekylla zrobił się mister Hyde. To jest potwór. Czegoś takiego nie spodziewaliśmy się.
e, nie było...
Z demokraty stał się autokratą. Potwór?
Ja muszę, ja muszę powiedzieć, że też jestem zaskoczony postawą pana marszałka Kuchcińskiego, który łamie wszelkie sta- dobre standardy w tej, w tej Izbie. To rozumiem, słowa pana ministra Grabarczyka są pewnego rodzaju przenośną, ale warto powiedzieć, kiedy powiedzianą. W emocjonalnej konferen- na emocjonalnej konferencji prasowej po tym, jak pierwszy raz od osta- w ostatnich latach nie dopuszczono posłów do zadawania pytań.
No tu emocje są z jednej i z drugiej strony.
Nie można... Nie, panie, panie, nie, panie redaktorze, nie ma, panie, panie redaktorze, nie, ale, ale bądźmy precyzyjni.
Pytanie tylko, czy, czy te emocje są dobrym podpowiadaczem.
Pierwszy raz ponad czterdziestu posłów opozycji, którzy zapisali się do zadania pytania w merytorycznej debacie, nie zostali do tego pytania dopuszczeni. Znaczy, szczerze powiedziawszy, marszałek Kuchciński nie ma żadnych kompetencji, aby czymkolwiek zarządzać. A na pewno jedna jest rzecz yy, ponad wszelką wątpliwość. Jeżeli marszałek Kuchciński uważa, że takim terrorem sejmowym zamknie usta opozycji, to jest w błędzie. Autorytetu nie buduje się na opresyjności wobec opozycji.
Krótko na koniec. Nowa sondaż Ibris dla Wirtualnej Polski. Badanie telefoniczne siedemnastego grudnia. Nowoczesna prawie trzydzieści jeden procent, PiS dwadzieścia osiem procent prawie, Platforma niecałe trzynaście procent.
Mnie martwią te sondaże. Liczę, że po zakończeniu procesu wyborczego w Platformie nasze sondaże będą rosnąć. Nowy przewodniczący z nową energią, z nowym, z nowym pomysłem na Platformę doprowadzi do tego, że po prostu odbijemy się w sondażach.
dwudziestego czwartego stycznia mamy poznać nowego przewodniczącego Platformy. Nie, miesiąc przed nami. Bardzo dziękuję. Poseł Platformy Obywatelskiej Marcin Kierwiński.
Bardzo dziękuję.
Do usłyszenia, Marcin Zaborski.